Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w inną gierkę, bo nie gramy w Forza Horizon 4, tylko gramy we Forza Horizon ten. Forza Horizon 3, czekajcie, znajdę od niego płytę. W tą. Dzisiaj gramy i dzisiaj jedziemy wyścig z pociągiem. Gdzie ten wyścig jest? Dobra, ten wyścig jest tu. Dobra, to my tam jedziemy i żeby was nie zanudzić, jak dojeżdżamy tam, to spauzuję filmik i widzimy się za jakieś parę minut. W ogóle tego nigdy nie widziałem, że w tej wersji Horizonta auta mają migacze, patrzcie. Auta mają migacze, a w normalnej wersji Horizonta, czyli w Horizoncie 4, auta nie mają migaczy, więc to trochę dziwne, bo to jest starsza wersja, a w nowszej wersji nie mają, więc to jest trochę dziwne. Dobra widzowie, a więc tak, my już jesteśmy koło tego wyścigu. Oj, to jest dokładnie tutaj. Oj. Tutaj jeżdżą pociągi i ogólnie ja zawsze mierzyłem czas, co ile jedzie jaki pociąg i w ogóle w Horyzoncie 3 jedzie pociąg co pół godziny dopiero, więc to mega długo czekania, a w Forza Horizon 4 jedzie co 6 minut. I w ogóle Forza Horizon 5 miałem, ale już nie ma. W Forza Horizon 5 on jeździł też jak co jakieś 10 minut. W piątce jeździł. Jedzie nasza lokomotywa.
It's a freight train. Brilliant, isn't it? Of course we design.
Tylko na który był teraz ten?
I want to get to those bits before it does.
Dobra, dobrze kliknąłem. Patrz, jaki dym w ogóle za nami. Ja ten wyścig nie raz jechałem. RP1. Oj. Mój wuja takiego miał. W sumie dwójka moich wujów miał taki. Tego niebieskiego, ale wypadł miał. I jeszcze jeden wuja miał chyba też niebieskiego, ale z takim pasem. Już nie pamiętam. Bo to było parę lat temu, to było dokładnie z jakieś 5 lat temu. Łoj, widzowie, cofnijmy sobie czas.
Dobra, autem sobie pojedziemy. Tutaj w ogóle taki wiadukt jak ten w Jarocinie, bo ja byłem wczoraj w Jarocinie na pociągach. Pojechałem do Środy Wielkopolskiej. Film się pojawi najpierw w poniedziałek z ST44, bo w Gostyniu nagrałem, u mnie nie mieszkam. Potem pojawi się z Jarocina parę filmów, ze Środy Wielkopolskiej i potem ostatni z Jarocina i to tyle będzie. Z pociągów chyba, bo nie wiadomo tak dokładnie jeszcze. Ale jak na ten miesiąc to chyba będzie tyle. Chociaż nie wiem, czy za tydzień nie pojadę do Leszna albo też do Jarocina, kto wie. Dobra, my tu jedziemy. Czekaj. Ta droga mi się kojarzy, taka na polnej jest w Gostyniu. Tam ja na tą drogę mówię polna, a tak dokładnie też... O, ten wiadukt też jak z Jarocina wygląda. Tam była taka droga polna i tam policja jeździła często dosyć zawsze. A tam zrobiłem parę zdjęć Gagara i ST48 i ST44, bo stało. Bo ja w ogóle, kurczę, widzę, jadę jakąś inną trasą, bo się chwilowo zamyśliłem. Power. Dobra.
You'd be a terrible train driver.
Pod pociąg wjechałem.
You're early.
Dobra, jestem pierwszy. Dobra. Będziemy mieli jakieś koło do kręcenia, czy nie? Aj, nie ma. To zaraz pojedziemy na takie miejsce i zakończymy ten odcinek. Dobra. A więc tak, widzowie, w tym oto i bardzo pięknym miejscu możemy zakończyć nasz... O, patrzcie, tutaj krokodyle. Tu też o. W tym miejscu możemy zakończyć nasz dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. Do zobaczenia. I no tak, a więc w tym miejscu kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. Do zobaczenia i bajo. Trzymajcie się do kolejnych filmów. Cześć.